To tru, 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 tru. Marzenia spełnia znów, spełnia znów. To tru, tru i tęczowe królestwo.
Tyci, tyci Yeti. Gotowy?
Gotowy! O, o. A! O! Okej, problem z równowagą.
Piękne wykonanie!
Ej, spójrz na tę chmurę! To Kitty Nati Ninja Kot, jak ja!
Hmm, na pewno? Bo ten Kitty Nati wcale nie wygląda, jakby miał upaść.
<laughs> Dobre, Tru. Piątka.
Ha, ha. Bazyli, spójrz! Czy to jest to, co myślę?
E, masz na myśli chmurę w kształcie rybnego Snickersa?
<laughs> No tak, ale chodziło mi o to niżej, na drzewie.
O, mały słodki ptaszek.
To nie jest zwykły słodki ptaszek, to jest bocialka.
Znaczy ten magiczny ptaszek, który zwiastuje narodziny dziecka w tęczowym królestwie?
Tak! Ktoś zaraz zostanie rodzicem!
Ktoś zaraz zostanie rodzicem!
Pojawi się dzidzia!
Ho, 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 dokąd lecisz?
Może chce nam pokazać, gdzie urodzi się dziecko! Za tą bocialką!
Hej, bocialko!
Bocialko!
Wolniej!
Zaczekaj! Bocialko!
Bocialko!
Hej, wracaj!
Zaczekaj, proszę!
Hej, gdzie ona jest?
Ja jej nigdzie nie widzę.
Rety, a to co?
Rety, a to co? Cześć!
Cześć! Bazyli, to musi być wioska Yeti!
Spójrz, znalazła się bocialka!
O, bocialka wleciała do domu Sinki i Urka.
A to znaczy, że będzie mały Yeti!
Będzie mały Yeti!
Cześć wam!
Cześć wam!
Możemy wejść? Dziękuję. Ćwir, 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 maleńka bocialko. Przybiegliśmy tu za tobą.
To gdzie jest ta dzidzia? Tutaj? Czy tutaj? A może tutaj? O, zgubiłeś oczko. Hmm, nie ma dzidzi.
O, to Dzidzi jeszcze nie ma. Jak ja się nie mogę doczekać!
Juhu! Mały Yeti! Super wielgachne gratulacje dla was!
Wybacz, bocialko, nie chcieliśmy cię wystraszyć. Serio? Dzidzia nie urodzi się, jeśli bocialki tu nie ma?
O!
A ona bardzo nie lubi hałasu. My tylko cieszymy się z powodu Dzidzi. Od teraz będziemy to robić po cichu. Tak. Powinniśmy się już zbierać.
Nie możemy się już doczekać. Bo wiesz, znam się na dzieciach. Lubią koty, ale <laughs> kto ich nie lubi, co? W kwestii imion też się znam, wiesz. Bazyli dla chłopca lub Bazylia.
No chodź, Bazyli, niech Sinka odpoczywa. <laughs> Cześć wam!
Narka!
Maleńki Yeti, cieszę się jak nigdy! Wiesz, kto jeszcze kocha dzieci? Gryzeldo, nie uwierzysz, co się stało. Yeti będą miały dzidzie!
Maleńki Yeti? Muszę o tym zakulić wszystkim.
Yeti będą miały, będą miały dzidzie! Yeti będą miały dzidzie! Yeti będą miały, będą miały dzidzie! Yeti będą miały dzidzie! Yeti będą miały dzidzie!
Bordo Begonie!
Yeti będą miały dzidzie!
Yeti będą miały dzidzie?
Yeti będą miały dzidzie!
O, to się nie zdarzyło od tysięcy lat!
To dzieje się, no dzieje się, to się nie mieści w głowie. Od wieków pierwszy raz wydarzenie wyjątkowe. To dzieje się, no dzieje się, niech każdy dziś się dowie, że Yeti będą dziecko mieć, no wino dobra leć.
To dzieje się, no dzieje się, roznieśmy to po świecie, że Yeti będą dziecko mieć, to tak cudowna wieść. To dzieje się, no dzieje się, czy wszyscy to już wiecie, a teraz na ich cześć razem z nami wykrzykniecie hurra!
Haha, okej, a może Bazyli? Nie, nie, czekaj. Bazyli. Nie, to już było wcześniej. O, mam, już mam. Może Bazyli? Nie, to też już było wcześniej.
Och, Bi, nieważne jak je nazwą, to na pewno będzie słodziutki bobasek. Ciekawe, jak Sinka i Jurek sobie radzą.
Haha, na pewno świetnie!
Urek? Co się stało? Naprawdę? Lepiej wejdź do środka. Proszę. Czuj się jak u siebie. Usiądź. No, mów, co się dzieje. Zgubiłeś swoje różowe gacie?
Mam ten sam problem. Mhm.
Wybacz, mówiłeś troszkę za szybko.
Urek, napij się. Herbata pomaga, przynajmniej mnie.
Aha.
Nie ma to jak kubek chrupkiej herbaty.
Bocialka ma się źle? Ponieważ w wiosce Yetich jest hałas?
No, to niedobrze.
Musimy zobaczyć, w czym problem.
Pronto!
Chodźcie, może zdążymy na autobus.
Bezpośredni do wioski Yeti!
Już prawie jesteśmy.
Yeti! E, e,
Nie martw się, oni na pewno będą cicho, gdy dojedziemy.
A?
Witaj z powrotem na bociankowej promocji. Mamy Yeti kubki, Yeti czapki i najpopularniejsze Yeti swetry prezentowane przez Frugiego.
Bociankowa promocja? To jest straszne!
Zgadzam się! Bocialkowa bonanza brzmi o niebo lepiej.
Powiedziałam Gryzeldzie, bo wiem, jak uwielbia dzieci. Nie sądziłam, że wszyscy się dowiedzą.
Mały Yeti! Mały Yeti!
Wszystko przeze mnie. Zdecydowanie za głośno dla bocialki, prawda? Bocialka odlatuje? Musimy coś z tym zrobić. Wszystko dobrze? Hałasy z dołu muszą niepokoić bocialkę.
A? O!
Wymyślimy coś, by ją uspokoić.
Wydaje się zdenerwowana.
Tak, chyba masz rację, Bazyli.
Chwileczkę. Chyba chce lecieć w stronę okna. O, nie pozwalam! Uff.
Chcę stąd uciec. Teraz próbuję wylecieć tamtym oknem. Wybacz, Bocialko.
Hej, tam! To maleńki Yeti!
Tak, tak!
O nie! Wasz domek!
Ojej, ale zmiana.
Nie wiem, gdzie jest. Bocialka zniknęła.
Bocialka!
Ojej, mamie Yeti jest zimno!
Dajmy jej Yeti sweterek.
Ja też taki chcę! Co za fart! Promocja dwa w cenie jednego!
Mieszkańcy! Halo! To na nic. Nie słyszą mnie.
Co? Nie słyszę cię!
Muszę działać. Potrzebuję życzeń. Kłębuszko, przyleć tu! Wrócimy zaraz. Proszę do drzewa życzeń. Pędź, pędź, kłębuszko! Zi!
Witajcie, Tru i Bazyli.
Trzeba pomóc Yetim.
No wiem! Zacząłem już pracować nad prezentowym koszykiem.
Nie, nie o takiej pomocy mówię. Gdy usłyszałam o małym Yetim, z radością powiedziałam o tym innym.
I teraz wszyscy się cieszą, śpiewają, krzyczą, kupują śmieszne pamiątki.
W wiosce Yetich jest dużo ludzi, robią mnóstwo hałasu.
Bocialka się przestraszyła, Urek chciał ją złapać, ale zamiast tego zburzył dom.
A bez domu i bez bocialki Yeti nie mogą mieć dzieci.
Ujemny elektron to jest poważny problem. Usiądźmy i pomyślmy. Dobrze, Tru, jak drzewo życzeń może pomóc?
Cóż, najpierw muszę naprawić dom Synki i Urka.
Tak, trzeba to zrobić, zanim pojawi się mały.
Potem muszę sprawić, że w ich domu będzie cicho, żeby bocialka mogła tam wrócić.
Drzewo życzeń wysłuchało cię, Tru. Pora udzielić ci trzech życzeń.
Jestem gotowa. Drzewo życzeń, drzewo życzeń, czy mi swoich wspaniałych owoców użyczysz?
Drzewo spraw, proszę cię, niech życzenia spełnią się. Drzewo spraw, wysłuchaj mnie, by marzenia spełniły się.
Gogo! Ta, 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 centro!
Proszę, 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 drzewo życzeń, pięknie proszę cię.
Dodatni elektron! Co za zwycięska paczka życzeń! Pierwszy jest Gogo.
Go, go!
To życzenie pomoże wam poruszać się super szybko.
Rety, z tobą przygotujemy dom Sinki i Urka dla Dzidzi dwa razy szybciej.
Go, go!
Następna jest Kołysia.
Kołysia, zawsze miło cię widzieć.
Kołysia to kojące życzenie. Swoją łagodną muzyką sprawi, że się zrelaksujecie.
Tak wprowadzimy ciszę. Kołysiu, dzięki tobie tłum będzie zrelaksowany i spokojny.
Na koniec trzecie życzenie. Centro.
O, centro.
Ma niesamowite możliwości. Potrafi zwrócić czyjąś uwagę tak, że nie można od niego oderwać oczu.
Czyli lubi być w centrum uwagi. Wiem coś o tym.
Hehe, tak, Bazyli, ale on pomaga rozkojarzonym się skupić.
Hmm, nie wiem, jak skupianie uwagi nam pomoże, ale z chęcią to zobaczę.
Aha.
Zuzi, za, wszyscy na miejsca! Pędźmy pomóc Yetim! Dzięki, Zi!
Siemka!
Niech moc życzeń będzie z wami!
Cześć, Urek, Sinko, mam kilka życzeń. Po pierwsze, trzeba naprawić dom. Pora na pierwsze życzenie. Ziza, Zu, chodź no tu! Do dzieła, Gogo! Życzenie Działa już! Cześć, Gogo! Musimy zbudować ten dom od nowa. Pomożesz nam szybciutko ruszać?
Go, go, go!
Urek, Bazyli, wam też się przyda super szybkość. Jesteście gotowi?
Aha.
Na miejsca? Start!
Yeah! Świetnie!
Dzięki, Gogo! Poszło tak super szybko, że prawie nie mieliśmy szansy z tobą pobyć. Wracaj na miejsce! Drobiazg! Nie martw się, Bocialka wróci tu, jak tylko sprawię, że ten tłum będzie cicho.
A jak się za to zabrać?
Zaraz zobaczysz! Czas na drugie życzenie! Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Kołysia! Życzenie działa już! Cześć, Kołysia! Mam dla ciebie zadanie. Na dole mam tłum fanów Yeti, którzy są odrobinę za głośno.
Kołysia!
Super! Okej, Kołysia, wybierz najsłodszą kołysankę, jaką znasz.
La, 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 la.
La, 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 la.
Mm, jaki super słodki śpiew. Jest taki... <gasps> Sam nie wiem, słodziutki.
La, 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 la. Widzieliście nowe karty z Yeti?
O, ależ tu jest wygodnie.
Bazyli się uspokoił, ale tłum na dole chyba cię nie słyszy. Zaśpiewaj troszkę głośniej. La, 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 la.
Hej, patrz, to Tru! Cześć, Tru!
Och, jest z nią życzenie!
Jakie słodkie!
Nie tak słodkie jak laleczka Yeti, którą kupiłem.
W ofercie mam laleczki Yeti i to mówiące...
To się popsuło.
Ja, ja, gdzie? Kto? Co, co, co się dzieje? Przegapiłem dzidzie?
To nie działa, Bi. Kołysia, jesteś idealna, ale nikt cię nie słyszy. Próbuj dalej, a ja wymyślę, co zrobić. Dziękuję ci.
Kołysia!
Nie martwcie się, jakoś wszystkich zaraz uciszę.
Bocialka nigdy nie wróci, jeśli tłum się nie uciszy. I wiem, że kołysia mogłaby to zrobić, ale oni nie zwracają uwagi na tę kołysankę.
Bocialko! Bocialko!
Dalej, Tru, skup się. Hej, właśnie! Śpiewaj dalej, kołysiu, pomoc jest w drodze. Pora na trzecie życzenie. Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Centro! Życzenie działa już! Cześć, Centro! Potrzebuję, by ten radosny tłum uspokoił się i skupił. Tak, wiem, że jesteś w tym mistrzem.
La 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 la. La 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 la. La la. Och, jak mi jest spokojnie.
Tak, bardzo chcę być po prostu cicho i słuchać tego, co Tru mówi. Ja też.
Ja też tak się czuję.
To działa! <laughs> Wybacz, Tru.
Słuchajcie, wszyscy się cieszymy z powodu dzidziusia Yeti, ale musimy pamiętać, to nie jest nasz dom, to jest ich dom. Wiem, że Yeti są zazwyczaj bardzo głośne, ale kiedy szykują się na przyjście Dzidzi, potrzebują mieć dużo ciszy. Spisałyście się dzisiaj na medal. Dziękuję wam. Wracajcie na miejsca. Ba! Skoro zapadła cisza, może usłyszymy bardzo wyjątkowy głos bardzo wyjątkowego kogoś.
Hej, chyba ją słyszę.
Też słyszę. Bazyli, spójrz!
Chyba pora na...
Pamiętaj, trzeba być cicho.
No tak, zapomniałam. Ciii.
Ale numer! Mam zaszczyt przedstawić najmłodszego mieszkańca naszego królestwa, Grob! To nie koniec! Drugi najmłodszy mieszkaniec naszego królestwa, Flaw!
I Jerk!
A teraz, jak nakazuje tradycja Yetich, trzeba zacząć świętować głośno!
To dzieje się, to dzieje się, niech każdy dziś się dowie, że Yeti będą dziecko mieć, no wino dobra leć.
To dzieje się, no dzieje się, roznieśmy to po świecie, że Yeti będą dziecko mieć, to tak cudowna wieść. To dzieje się, no dzieje się, czy wszyscy to już wiecie? A teraz na ich cześć razem z nami wykrzykniecie hurra!